Prace rozpoczęły się zimą i były kontynuacją wcześniej zakończonej modernizacji amfiteatru. W ramach inwestycji przebudowano alejki, pojawiły się nowe ścieżki rowerowe, ławki, kosze i zupełnie nowy plac zabaw. Zmieniono lokalizację fontanny oraz centralnego placu, a w miejscu dawnej skoczni narciarskiej powstał tor rowerowy typu pump track.
Nastąpił odbiór oficjalny parku i w ramach projektu, który był tak naprawdę kontynuacją wcześniej zakończonej przebudowy amfiteatru, powstała nowa przestrzeń zrewitalizowana parku, przestrzeń rekreacyjna i wypoczynkowa, w której to tak naprawdę bardzo miło można spędzić czas.
I chociaż większość napotkanych dzisiaj osób cieszy nowe oblicze parku,
No, ale super zrobili, ładno. Dziecki mają gdzie się bawić i bardzo się podoba mi.
Dla mnie jest naprawdę super. Trochę ta zieleń, wiadomo, urośnie jeszcze. Właściwie jest wszystko, dlatego że jest i dla dzieciaczków, jest bardzo duże, przecież ten cały plac to wszystko. Dla takiej młodzieży ten skatepark, no i dla starszych seniorów tężnia, fontanny, nic więcej.
to są i tacy, którym nie wszystko się podoba.
Pod tymi ławkami to jest wszystko po niemiecku szajs, jak to się mówi. To powinno być zrobione po prostu razem z tą kostką wyłożone, ładnie tak jak teraz jest, a nie takie coś.
Całkowity koszt prac wyniósł prawie 7,5 miliona złotych. 90% tej kwoty pochodziło z rządowych programów. To jednak nie koniec zmian w miejskim parku. Planowane są nowe nasadzenia i dodatkowe elementy infrastruktury.